A teraz, drodzy Państwo, mam dla Was naprawdę wielką niespodziankę. Otóż goszczę dzisiaj mandarynę.
Dzień dobry, dziękuję pięknie za zaproszenie.
Bardzo, bardzo się cieszę, że się spotkałyśmy, że udało Ci się trochę znaleźć czasu. Co mandaryna teraz w ogóle porabia? O, od tego zacznijmy.
Czego mandaryna nie robi?
<laughs>
W zasadzie taki mój ostatni czas jest bardzo pracowity, bo razem z przyjaciółmi odświeżyliśmy stary utwór Love is Just a Game i postanowiliśmy do niego nakręcić teledysk, więc niebawem dwudziestego ma premierę, więc trochę tak stare nowe, odświeżone. W najbliższy piątek też mam premierę piosenki, którą nagrałam z Iną i z Gosią Andrzejewicz, więc to też dla mnie taka fajna współpraca trójkowa, a w zasadzie czwórkowa, bo jeszcze kluby Hach i, i, i chłopcy się tym też zajmowali.
Aha. Jak się w ogóle złapałyście, że zaczęłyście ze sobą e, współpracować?
To w ogóle trochę połączył nas właściciel klubu, w, w, w których gramy i wszystkie trzy się z nim przyjaźnimy.
Mhm.
Przyjaźniłyśmy osobno, a teraz przyjaźnimy się razem, więc to jest takie bardzo miłe.
Mhm.
On wpadł na pomysł pierwszej piosenki, no i tak to się e, przyjemnie potoczyło, że, że okazało się, że, że, że nagramy też wspólnie drugi numer. E, więc fajnie, bo to są fajne, naprawdę fajne dziewczyny. No i jeszcze oczywiście e, dużo tanecznie się dzieje u mnie w, w szkołach tańca, bo też nagraliśmy klip taki taneczny, gdzie tancerze no, popisują się swoimi umiejętnościami.
Mhm.
Wśród nich jest też dwoje moich dzieci, więc z tego też się bardzo cieszę, że oni też rozkładają skrzydła i lecą.
Ja proponuję, żeby Państwo zajrzeli sobie na Instagram i zobaczyli e, Marty córkę, zresztą syna też. No ja się po prostu zakochałam.
O Jezu, jakie to miłe.
Naprawdę przepiękna dziewczyna. Myślę, że no, będziesz musiała uważać i tam patrzeć, kto przychodzi do domu. To już chyba taki wiek.
<laughs> No tak, taki wiek, natomiast no, to jest bardzo rozsądny, młody, chociaż już e, e, nie dzieciaczek, e, młoda dziewczyna fajna, rozsądna. Bardzo dziękuję za ten komplement, przekażę, nie uwierzy.
Mhm. Mm.
<laughs>
Marta, powiedz mi, cofnijmy się trochę do tego, jak byłaś małą dziewczynką. Czy zawsze chciałaś tańczyć? Zawsze chciałaś być związana ze sztuką, z tańcem, z, nie wiem, może z aktorstwem też, z piosenką?
Jako mała dziewczynka y, roznosiła mnie energia bardzo, bardzo mocno. I już od najmłodszych lat poszukiwałam jakiejś swojej innej drogi niż ta, którą kroczą moi znajomi. I to nauczycielka w podstawówce taka, która uczy klasy jeden trzy, więc jakby zajmuje się z nami, tak, nami w całości, to ona wezwała moją mamę i powiedziała, że z tą energią chyba należy coś zrobić, a że ja w każdym kącie siedzę i coś tańczę, to może warto pójść w tą stronę.
Mhm.
I, i tak się stało. I, i moja mama zaprowadziła mnie na casting do takiego zespołu artystycznego Krajki i w Łodzi, bo ja jestem z Łodzi.
Mhm.
I tam w zasadzie spędziłam całą swoją młodość śpiewając i tańcząc i to była niesamowita przygoda dla mnie. Bo oprócz tego, że oczywiście śpiewałam i tańczyłam, czyli robiłam to, co kocham najbardziej, to jeszcze zwiedzałam um, inne kraje i, i to też było przyjemne, bo to wiadomo, były czasy <laughs> takie, że nie każdy mógł wsiąść w samochód i, i po prostu pojechać, gdzie go oczy poniosą.
Mhm. Ja oczywiście chcę się na tobie skoncentrować i na twojej karierze, no ale trudno nie zauważyć twojego bycia w Ich Troje.
<laughs> Już troje.
No i związku z Michałem, <laughs> z Michałem Wiśniewskim, bo to chyba taka mm, rozpoznawalność, popularność twoja rozpoczęła się od tego zespołu, od tego też związku.
<laughs> Tak.
No nie da się obojętnie obok tego przejść. Dobrze wspominasz w ogóle już dzisiaj z perspektywy tamten czas?
To znaczy w ogóle historia zatoczyła koło, bo teraz też razem pracujemy, <laughs> ponieważ na koncertach z zespołem Ich Troje są tancerze z mojej szkoły tańca.
O!
Oczywiście wepchnęłam tam też dzieci, <laughs> które tańczą, więc jesteśmy niezłym patchworkiem.
Mhm.
Naprawdę te koraliczki się tam tak pięknie zazębiają, więc był moment, kiedy nie pracowaliśmy razem, a teraz jest dość przyjemnie. A wspominam ten czas, nie, nie wszystko dobrze pamiętam, bo ten czas się po prostu to wszystko tak bardzo szybko mm, pędziło do przodu, jak prawdziwy ro- roller coaster, w który wsiedliśmy i naprawdę tak, tak.
Mhm. Mhm. I pruło.
Nie wiadomo było, czy się wykolei, czy po prostu pofrunie, czy uderzymy głową w mur.
Mhm.
No natomiast na pewno pędził z prędkością światła i ktoś na ten roller coaster załapał, to wsiadał i, i jechał z nami. Kto nie zdążył, no to, to nie zdążył.
Mhm.
No natomiast no, na pewno był to bardzo taki barwny, intensywny um, czas, w którym oboje bardzo mocno spełnialiśmy się zawodowo i to było bardzo przyjemne. Zanim ja też stałam się mandaryną, która występuje, to, to zajmowałam się tańcem w Ich Troje i, i ten taniec nas w sumie połączył, więc taniec jest...
Mhm. Mhm. Ale masz takie poczucie, że trochę gdyby nie Michał, nie twój mąż, to mandaryny by nie było?
Nie wiem, to, to znaczy nie, mandaryna byłaby na pewno, bo już dzieci w podstawówce tak mnie przezwały, więc ja wiem, wiem, oczywiście wiem, wiem o czym mówisz, e, ale myślę, że ja mam, znaczy nie, nie myślę, wiem kim jestem i jaki mam charakter.
Nie, nie, mówię o, o, o artystycznej. Mhm.
E, może byłaby to inna droga, e, a na pewno byłaby to droga artystyczna, bo to jest świat, którym pociągał mnie od zawsze.
Mhm.
E, I tak jak mówię, śpiewałam i tańczyłam w zespole dziecięcym, później dużo więcej tańczyłam, a jeszcze później próbowałam liznąć aktorstwa w dwóch szkołach, w szkole łódzkiej i później u państwa Machulskich, więc to też um, jakaś taka przygoda, która mnie bardzo nakręcała i, i, i jakby to jest świat, który ja czuję podskórnie i mm, znaczy ciężko mi mówić, co by było gdyby.
Mhm. Mhm.
Natomiast no myślę, że może inną drogą, może odrobinę inaczej, ale myślę, że, że byłabym w podobnym miejscu.
No, na was, ja pamiętam, wtedy był niesamowity boom. To, to co się działo w ogóle w Polsce i myślę, że też poza granicami, to, to było niesamowite. No też sam wasz udział, prawda, w reality show, to też było już dzisiaj, to jest, wiesz, trochę takie naturalne. Włączamy telewizor, jest x takich programów.
Nie tylko telewizor, sami mamy różne Instagramy i inne.
Dokładnie, dokładnie, to jest trochę podobne.
Tak, oczywiście.
Ale wtedy jak się y, czuje y, bardzo młoda dziewczyna, z, już dwójka, dwójka dzieci była wtedy?
To znaczy byłam z Fabką w ciąży, więc Sawier już był na świecie.
A, no właśnie. I jak, jak, bo ja ciekawa jestem, jak, jak można sobie poradzić psychicznie z takim obciążeniem ogromnym, nie?
<laughs> Nie wiem. <laughs> Tak, to jest dobre pytanie. To z jednej strony bardzo kusząca propozycja i, i w zasadzie trochę taka, że nas i tak podglądano non stop.
Mhm.
E, siedzieli paparazzi na płocie, gonili nas samochodami, gdzie się nie ruszyliśmy, to zawsze się ktoś znalazł, kto zrobił nam zdjęcie, al, więc też żyliśmy trochę w takim domu, który był bardzo otwartym domem i, i, i zawsze ktoś tam był. E, jak, no, no tak, tak, jakby tysiące ludzi, którzy obsługiwali naszą rodzinę, więc no, cały czas byliśmy na świeczniku, naprawdę. Otwieraliśmy lodówkę, a tam znowu my, więc nie chcę powiedzieć, że to było jakby bardzo nas to nie zmieniło, to, że ktoś gdzieś tam nas podglądał.
Mhm.
No, nie graliśmy na potrzeby tego programu, dlatego też było dużo różnych spięć, takich bardzo naturalnych i też jesteśmy dwojgiem ludzi, którzy gdzieś tam mają blisko siebie emocje.
No właśnie, wszystko było naturalne?
No na pewno patrząc też z perspektywy czasu dużo rzeczy zrobiłabym jakoś inaczej, na wiele rzeczy zareagowałabym inaczej, no ale to młodość. <laughs>
Ale chyba mieliście fajny odbiór głównie, prawda? Jednak zdecydowanie mniej było tego hejtu, tak mi się wydaje, i, a jednak wzbudzaliście bardzo dużą sympatię.
No i to było naprawdę super. No, tak, wiele ludzi, którzy gdzieś tam stali pod domem, e, okazywali nam jakąś taką radość i, i, i trzymali kciuki i cieszyli się, e, <laughs> że daliśmy się e, podpuścić na te wszystkie kamery. E, ale też m, chyba to były trochę takie czasy, e, gdzie nie otwieraliśmy komórki czy komputera i nie czytaliśmy, po prostu nie zalewał nas ten hejt zewsząd, bo nie było aż takiego dostępu.
Mhm.
Może ludzie byli też odrobinę bardziej mniej, jakby mniej wylewni w tym temacie. Jakoś yy,
No właśnie, wydaje mi się, że było trochę inaczej, bo ostatnio rozmawiałam z Andrzejem Sołtysikiem, który również brał udział w waszym programie i on powiedział mi, owszem, był hejt, ale było na zasadzie takiej, że ktoś do mnie podszedł na stacji benzynowej, w sklepie, coś powiedział.
tak.
Nie było takiego dostępu, jaki jest teraz.
Czy takiej samowolki, wiesz, takiego, yy, bo ja yy, jakby akceptuję jakąś taką krytykę.
Tak.
To jest w sumie okej. Ludzie powinni móc wypowiedzieć się w danym temacie, nawet jeśli mają, jakby fajnie, jeśli mają inne zdanie, coś im się nie podoba, ale y, po prostu y, ta frustracja spod wątroby, która w ogóle jakby w części nawet nie wynika, nie odnosi się do tego, co, co widać, czy co można e, przeczytać, e, czy, czy właśnie zobaczyć, tylko do jakiejś takiej frustracji życiowej jest e, dla mnie jakimś takim, no, słabym czymś.
Mhm.
No, wolę tych, którzy piszą dobrze, bo oni są e, jakby e, dużo odważniejsi. Łatwo jest napisać i skrytykować kogoś, dużo trudniej jest kogoś obronić, więc jakby to wolę.
Mhm. Jasne. E, zostawmy już w takim razie ten hejt. Ja też nie znoszę, bo to, co się dzieje, to jest nie do, nie do pomyślenia teraz, naprawdę. I wam, artystom, jest bardzo, bardzo trudno, wyobrażam sobie, z tym funkcjonować. Kolejne moje pytanie jest takie, kiedy pomyślałaś tak na poważnie, że śpiewanie to może być też sposób na życie? Bo jednak na początku, tak jak ustaliłyśmy, był taniec i potem przyszło śpiewanie.
To znaczy, ym, tak jak mówiłam, w tym zespole y, Krajki łódzkim, tam śpiewałyśmy dokładnie tyle samo, ile tańczyłyśmy, więc to był taki y, trochę, a nie trochę, nawet bardzo y, odnośnik warszawskiej gawędy. Te dziewczynki też tam śpiewały i tańczyły i my też.
Mhm. Ja byłam w gawędzie.
O, no właśnie. <laughs> Więc tam nas też ćwiczono na wszystkie strony. Ym, natomiast no, ja taniec pokochałam od pierwszego postawienia tanecznego kroku yy, i, i, i zakochałam się yy, ze wzajemnością. Yy, natomiast yy, no, związałam się z muzykiem yy, i, i też gdzieś próbowałam yy, swoich sił już wcześniej yy, w różnych studiach. Yy, no ale to tak jakoś przyszło yy, trochę z producentami niemieckimi, którzy gdzieś tam chcieli popróbować, znaleźli jakiś we mnie potencjał kolorowego ptaka, który, który gdzieś na polskiej scenie mógłby zaistnieć, bo jest trochę inny, bardziej taneczny, kolorowy.
Mhm.
I, no i tak to się w sumie wydarzyło, ale też to się stało za, za, w programie, w którym byliśmy, więc tam pozwolono mi jakby e, spróbować.
Mhm. No właśnie, ty zaśpiewałaś chyba tak.
I tak spróbowałam, no i powiedziałam, dobra, to ja biorę to.
No właśnie, bo ja sobie tutaj e, zrobiłam taką małą ściągę, wynotowałam, znaczy wynotowałam sobie, wydrukowałam sobie po prostu najprościej mówiąc i e, wyczytałam, że e, płyta, którą ty wydałaś, została sprzedana, znaczy pokryła się przede wszystkim e, złotem za sprzedaż ponad trzydziestu pięciu tysięcy kopii. No to jest niemały sukces.
Tak, to z tego się bardzo cieszę. Chyba nawet wydaje mi się, że, że, że więcej, tak, że, że więcej.
Możliwe, że więcej. Tak, tak, takie są informacje w Wikipedii, więc one nie, nie, nie muszą być do końca ścisłe.
Mhm.
No i to był ten moment.
Bo ona chyba była platynowa w sumie koniec końców.
Platynowa. Koniec, ko- no, no właśnie, więc y, ja myślę, że chyba Polska czekała na taką e, artystkę, taką e, wokalistkę, która jest, e, ja się nie boję tego słowa, i komercyjna, bo można być komercyjnym, można być fajnym, prawda?
Tak, jasne. To ja też tak uważam, że jakby...
Bo, bo, bo często jest tak, że jak ktoś jest komercyjny, to to nie do końca jest takie artystyczne. A ty właśnie masz e, e, tę przewagę, że pokazujesz siebie i jako artystkę komercyjną, ale jako taką twórczą bardzo osobę.
Bardzo ci dziękuję, to przemiłe i cudowne. Bardzo się z tego cieszę. I cieszę się, że, że jakby moja droga wygląda tak, jak wygląda. Teraz też jestem W sumie w fajnym miejscu, bo, bo młodzi ludzie odkrywają mnie na nowo i, i naprawdę osoby, z którymi teraz pracuję i, i mam kontakt, to jest niesamowite, jaką oni mają energię do tego, że po prostu też chcą odświeżać te stare piosenki.
Mhm. Mhm.
To jest, no, bardzo to jest dla mnie, no, przemiłe.
O czym w takim razie Mandaryna marzy? Zawodowo i prywatnie.
Zawodowo oczywiście e, chciałam przeprosić wszystkich moich fanów, którzy piszą kiedy płyta, kiedy płyta, kiedy płyta.
Mhm.
Ona się nagrywa i to też jest moje marzenie, żeby, żeby wydać coś, co gdzieś tam leży mi na sercu, z własnym tekstem może, bo też ich piszę mnóstwo. No ale jeszcze tam szlifuję ten temat. To tak artystycznie, no też chciałabym, żeby, żeby te dzieciaki z moich szkół po prostu też wierzyły w siebie i wiedziały, że wybrały dobrą, dobrą drogę, że taniec jest naprawdę czymś fantastycznym, jest jakby lekiem na całe zło, ale też e, fajnym wyrażaniem samego siebie, więc w ten taniec mocno wierzę.
I ja jeszcze raz bardzo ci serdecznie dziękuję. To była przemiła rozmowa.
Dziękuję. Dziękuję pięknie jeszcze raz za zaproszenie.
Dziękuję, do usłyszenia.
Pa!